Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest Q and A. Tak sobie pomyślałem, czwarty film, po co znowu jakąś grę, której pewnie i tak nie będziecie lubić. A więc sobie pomyślałem, że zrobię Q and A, którego nie było od pięciu miesięcy i odpalam właśnie pytania. Mocno już przedawnione, wiem, ale co tam. Jestem w tej części monitora, bo tutaj będą, tu będą pytania. O. Yy, więc tak, pierwsze pytanie. Rzecz, bez której nie możesz wyjść z domu. Ten, ten przedmiot. O, widać. Chwila, mogę, może pokażę. O, haha. Wi-, widzę siebie. Widzę siebie, który widzi siebie i takie tam. O, incepcja. Incepcja w chuj. Tak, więc bez tego urządzenia nie wyjdę z domu, ale skoro nie wychodzę bez tego urządzenia, to też bez tego nie, nie da ani rusz. No. Yy, więc tak, następne pytanie. Pyr, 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 pyr. Coś tutaj nie pykło ewidentnie. Tak chciałem być fajny. Czy lubisz pływać? Owszem, lubię pływać. Nie, ostatnio nie mam okazji do pływania. No bo wiecie, zima, w zimie się nie chodzi na basen. Ale tak, lubię pływać. Umiem pływać kraulem, żabką, na pieska. Lubię. W morzu często. No, lubię pływać. Jeszcze ani razu nie utonąłem. Dobra. Ulubiona marka butów, dokładniejsza nazwa. Ja nie mam ulubionej marki butów. But. E, but. Ja lubię po prostu zwykłe, zwykłe takie, wiecie, halówki. Takie białe. Takie z białą podeszwą. Zwykłe takie, które można kupić za trzydzieści złotych u Chińczyka. Lecimy! Chcemy spore, chyba trochę za późno. Czym się interesujesz prócz YouTube? Oczywiście wszystkie komentarze napisał Nerdzi, za które ci serdecznie dziękuję. Czym się interesujesz oprócz YouTube? Czy kolekcjonujesz coś? Z kolekcjonerskich rzeczy to tutaj co się odbija w tym telefonie. Czyli C D Actiony. Wszy-, wszystkie C D Actiony, które mam, to są tak, taka moja kolekcja. Zbieram sobie taką kolekcję. Tak. Yy, czy się czymś interesujesz prócz YouTube? Yy, dziewczynami.
A prócz dziewczyn i prócz YouTube'a, grafiką troszeczkę, ale jestem zbyt leniwy, żeby to... Yy, jestem zbyt leniwy, żeby taką, wiecie... Jestem zbyt leniwy, żeby robić grafiki. Dlatego tak rzadko są u mnie miniaturki. Ale staram się z tym walczyć. Dobra. Następne pytanie. Czy lubisz sadzić dzikiego boja boba w kajblu? Tak. Zwłaszcza po niezwykle ciężkim i emocjonującym kebabie. Następne pytanie. Czy jak nie chcę spore, to dawać łapkę w, w dół? Tak. Nie. <laughs> Pytanie, jesteś prawiczkiem? A wyzwania to nie będę robić. Nie wiem. Zapytaj swojej dziewczyny. Ale pocisk. Szok. Ktoś cię karmił procą? Babcia. Babcia kiedyś mi tak żelka, żelka zasadziła, naciągnęła na procę i mi strzeliła. Niestety nie trafiła w, w usta, tylko...
Witaj YouTubie, z tej strony Bartek Rojewski. Chciałbym was zaprosić na kolejny kawałek Ympressiva i Treaxa.
O, Rojo się odezwał, haha, bo używam, używam takich, y, no, używam playlisty Ympressiva Treaxa, których bardzo serdecznie polecam, kanał w opisie. Robią naprawdę świetną muzykę. Jak ktoś nie zna, to niech pozna. Bo na pewno słyszeliście chociaż jeden ich kawałek. No. Yy... No, wracając do babci, to ona zamiast tam chciała się wydurniać oczywiście. To wzięła żelka, naciągnęła na procę. Znaczy to była taka proca, że tam gumka, co się, gumkę, co się słoiki bierze, yy, to naciągnęła na palce, dała tam żelka i chciała mi strzelić w ten, bo ziewałem, ale nie trafiła i trafiła mi w nos. No. Yy, następne pytanie. Ile blogów obserwujesz? Blogów żadnych, ale filmów, yy, kanałów na yty, zaraz wam powiem. Subskrypcje. dwieście siedemnaście subskrypcji. Ja subskrybuję. Nie, że ja mam, tylko że ja subskrybuję tyle kanałów. Ym, ach, ten przybyłek ma kurwa seksi głosik. Zadałem pierwszy raz wyzwanie, ale go nie było. Dlaczego? Ja nie wiem. Jaki według ciebie jest sens życia po ostatniej rozmowie?
Jaka była ostatnia rozmowa pięć miesięcy temu? Sensem życia jest to, żeby znaleźć kogoś... Nie. Co ja kurwa pierdolę? Sensem życia jest to, żeby się zdrowo napierdolić ze znajomymi. Taki jest sens życia. Fuck you. And you too. Jeżeli używasz kosmetyków, to jakich? Nie mam przy sobie, ale używam pasty. Pa- pasty do włosów. Nie żelu, tylko pasty. Tak. Marki Joanna. To nie jest reklama, to po prostu fakt. To ja używam marki Joanna, bo inne mi tak włosy stoją przez piętnaście minut, a potem mi tak, no, poklapują. A od marki Joanna nie. Lecimy dalej. Mutashi pyta, kiedy wracasz na Blerp, Rudzielcu? E, na Blerpa? Może na wakacje? Nie mam czasu. Czemu ten no-name nerdzi tak skrzeczy tam na dole? Zapytaj się go. E, Wyzwij Luciano i powiedz, że mi się na tron nie pcha. No to proszę bardzo, Luciano, na tron masz ci się nie pchać. No. Masz dziewczynu! Mam. Tak, mam. Oczywiście. Oczywiście, że mam. Wierzycie mi, prawda? Jak bardzo wkur... Mm, wjurzony, gdy ktoś się reklamował pod twoimi filmami. Tu ucięło. E, nie byłem zbytnio wkurzony. Po prostu usunąłem komentarz. Czy lubisz masło? Zwłaszcza na kanapkach. Lubisz mnie? Oczywiście. Wysyłam serduszko. Jaka była twoja konsola lub gra dzieciństwa? Konsola dzieciństwa to Pegasus! I strzelanie do kaczek. Kiedy C K dwa z ekipą? Pięć miesięcy temu to była ekipa, to wszyscy koloniści się, yy, którzy mieli C K dwa, się zgłosili. Graliśmy tam. Odcinek jest na kanale. Więc skoro w, w ciągu tych pięciu miesięcy nie było więcej, to domyśl się. I dobra, następne pytanie. Per, per, per. Ulubiona zabawa z dzieciństwa. Granie w państwa miasta. I chowanego. Mistrz. Tak się nauczyłem geografii. Masz ulubioną stronę internetową? Oprócz YouTube. Owszem. Tą stroną jest... Pomijając już Facebooka, do którego link macie w opisie, mój, to ta strona jest bardzo fajna.
Ta strona jest bardzo fajna, możecie mnie dodać. A ja dodam was. Bardzo polecam. O, tak będzie fajnie. Bardzo polecam, wrzucam czasami śmieszne filmy. I zdjęcia. I sorry, że nie patrzę do kamerki, ja muszę patrzeć na podgląd, bo się wkurwiam, jak nie widzę, jak wyglądam. Tak, dziękuję bardzo za zrozumienie. Dlatego tak patrzę się na siebie teraz. Nie lubię patrzeć do kamery, lubię patrzeć na siebie. To pewne, to pe, to pewna, pewien stopień homoseksualizmu, ale pomińmy ten temat. Z jakim zwierzęciem się utożsamiasz? Eee. Żółw, bo mądry i powolny. Leniwy, ale mądry. Ulubiona piosenka, film, serial. Piosenkę wam zaraz puszczę. Piosenka to... to. To jest moja ulubiona piosenka.
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see
Dobra, bo jeszcze mi tu zablokują film. Imagine Dragons Demons. To jest moja ulubiona piosenka. Słucham sobie zawsze. E, film ulubiony. Ojciec Chrzestny. Trylogia. A serial Gra o Tron albo The Walking Dead. Bo nie oglądam seriali. Malujesz się? Głupie pytanie. Tak. Czasami mi się przydarzy jakiś puder czy coś. Jak mam to, to, tak jak teraz, takie, takie oczy, że wiecie, że oczy mam takie rozpierdolone, że, że sine, to czasami sobie pudru napierdolę. I wtedy nie widać, ale rzadko to robię, bo nie ma pudru. Co cenisz w ludziach? Charakter i cycki. Ha! Głównie charakter. No, wygląd nie jest ważny. Czy uprawiasz regularnie jakiś sport? E-sport! Ha, ha, ha! Gram sobie w C S a czasami z kolegami. Samsung się odzywa. Masz jakieś pluszaki? Nie i nigdy nie miałem, ale mój brat ma. I dalej używa. Nerd spam odpalony. Lubisz poduszki? Uwielbiam. A! Kurde, poduszko, chodź tu. Come with me. Dzień dobry, to jest Jasiek. To jest Jasiek, to moja poduszka, która zawsze mi towarzyszy.
Jasiek jest sławny teraz. Zabiorę mu jego fame. No, lubię poduszki. Kto, kto by nie lubił poduszek? Na serio. Kim chcesz zostać w przyszłości? Dziennikarzem. Dlatego poszedłem do liceum ogólnokształcącego na profil społeczno-prawny. Żeby zostać dziennikarzem. I tutaj jest jeszcze jedno pytanie, ale nie przeczytam, bo, bo coś ucięło. Nie mogę przewinąć. Ulubiony napój picie. Tutaj macie odpowiedź. Zgadnijcie sobie, jakie to. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je. A my się widzimy już w następnym odcinku. Już jutro. Dwa kotory. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i do następnego razu.